Dzień dobry, jestem Bernarek Oławski <clears throat> i robię wyścig, żeby złapać złoczyńcę. To są nasi uczestnicy. Pierwszy uczestnik to Louis Monaco, najlepszy na świecie wojskowy wojownik. Dzień dobry, jestem Errol bez ręki. Widzicie, że nie mam dłoni, ale za to mam otwierany dach. Widzicie? Umie się otwierać i zamykać. Za chwilę zamknę. O, za chwilę. O, zamknąłem. Mówcie na mnie złotko. Jestem taki kochany i taki ze złota. Proszę mnie używać w razie, jak <clears throat> nie będziecie mieli pieniędzy. Do widzenia. Jestem Lord Vader i nikt nie wie, że jestem złoczyńcą. O właśnie, będę złoczyńcą i nikt nie będzie tego wiedział. Do widzenia, moi kochani. Pa, pa, buziaki. Dzień dobry, wyścig się zaczyna. Jedzie pierwszy oszukaniec, motor wypadł, <clears throat> Errol wypadł, już nie wiem, co powiedzieć. No i <clears throat> oszust. Ja już wszystko wiem. Oj, wszystko, wszystko. Właź do klatki. No właź, no. No i w końcu jest w więzieniu. Papa.